Unboxing takiej apteczki medycznej znalezionej na wystawce. Zaraz powiedzą, że na śmietniku. Wielka w porównaniu do mojego łba. I zobaczcie, jakie ma fajne zapięcie. I otwieramy, co jest w środku. Pokaż, kotku, co jest w środku. I teraz tu w środku jest. W ogóle mam pytanie, czy to w ogóle będzie. A nie. Jedna rzecz jest otwarta, to będziemy to testowali. Ja tego nie otwierałem, w ogóle pierwszy raz to otwieram. Na palucha. O! Rękawiczki gumowe. Tu chyba maseczka i rękawiczki gumowe. To będzie to. Jakieś opatrunki, to takie dosyć duże te opatrunki. Wiecie, to wszystko jest pozamykane szczelne. Ciekawe, czy to jeszcze jest zdatne po prostu do użytku. Myślę, że to jest jakiś opatrunek 60 na 80 mm. Wszystko jest w języku oczywiście niemieckim. To co to jest? Nie wiedziałem, myślałem, że jakieś leki, a to są plastry normalnie z opatrunkiem.
Wow!
Maseczka taka chyba do intubowania. Ja pierdykam, ty, nawet w tej apteczce jest ołówek i jakiś notatnik. Znowu jakaś gaza. 96 na 96 na 136. Nie wiem, co to jest w ogóle. Wiesz, co to znaczy? Nie wiem, jakieś specjalistyczne słowo. Woreczki strunowe chyba, żeby po prostu zużyte rzeczy wrzucić. Kurczę, powiem wam, że na bogato. Bogato. Tu mamy coś w pudełeczku. Chyba coś do robienia opatrunków. Tak mi się wydaje. Pozdrawiam.